Piłka nożna jest moim ulubionym sportem, a trenuję od roku.
Super!
Super, fajny turniej, pierwszy raz organizowany, czyli coś nowego dla ciebie pewnie też.
Tak, nowego coś.
Fajnie, atmosfera też bardzo fajna.
Bardzo dobrze oceniam. Miałem no trochę takich no bardzo złych meczy, ale no też były dobre.
Na razie dobrze, dostałam się do półfinału i z każdym meczem jest coraz trudniej.
Na tym turnieju idzie mi bardzo dobrze. Gram w piłkę od 6 lat. Zacząłem grać w piłkę poprzez... No zacząłem w domu kopać, a potem na podwórku. Dobrze jestem techniczna.
Aha.
No dobrze też kiwam i po prostu to lubię.
Fajnie zorganizowany, fajny ten branding, wszystko to fajnie wygląda, dzieciaki przeżywają. Troszkę czasami aż za mocno, ale wiadomo, oni są przyzwyczajeni do grania drużynowego. Tutaj odpowiedzialność taka spada pojedyncza i to widać po większości meczów płacz, ale raz, że fajna zabawa, dwa, że tu się nie tylko uczy dryblingu, bo najczęściej dryblerzy nie lubią kryć, nie lubią wracać. Tutaj muszą się nauczyć i dryblować, i jednak trzeba też bronić, także wydaje mi się dobra szkoła.
Ja ogólnie lubię się kiwać, lubię strzelać, podawać, choć tu akurat nie podajemy.
Jak się gra zespołowo, to gra się na przykład po 11 osób, a tutaj trzeba jeden na jednego, więc to jest zupełnie co innego.
W normalnym meczu się to wykorzystuje też.
Żeby było można kiwnąć, no bo jak się idzie na przykład z obrońcą, to jak się go kiwnie, to się jest 1 na 1 z bramkarzem, albo kiwnąć i podać.
Żeby być lepszym w piłkę i rozwijać się.
Można wyjść na bok i można strzelić gola.
Masz lepszą celność do bramki, bo mniejsze bramki i ciężej trafić. Tutaj jest ciężej niż w normalnym meczu, bo nie można podawać nikomu i jest na pewno krótszy od takich ligowych na przykład.
Trudniejsza, bo jak się pracuje zespołowo, to można podawać i łatwiej jest strzelić bramkę.
Wielu trenerów kiedyś, tak, w dawnej szkole, chociaż to wcale nie jest zawsze zasada, ale mówiło, żeby nie kiwać, żeby wybijać, żeby nie ryzykować. Tutaj nie jest to możliwe, każdy zawodnik musi wziąć grę na siebie i to od jego indywidualnych umiejętności tylko i wyłącznie zależy efekt w postaci bramki. Nie można zrzucać winy na kogoś innego, nie można wziąć zmiany w meczu. Drużynę budujemy przez właśnie indywidualności, które chcemy rozwijać i myślę, że to jest świetna okazja do tego, żeby właśnie to zrobić.
W piłce nożnej są najważniejsze dobre decyzje. Kiedy masz kiwać, musisz kiwać, kiedy masz podawać, to trzeba podać. Oczywiście jesteśmy za tym, żeby w takim wieku jak najwięcej uczyć się dryblowania, ale potem właśnie trzeba dorosnąć, żeby podejmować te takie słuszne decyzje na boisku.
Jaki wynik?
Tak samo jak ja z nim, tylko że ja przegrałem, a ty wygrałeś.
Super, ciężko było? Tak?
Nie no, powiedz, jak się czujesz jako zwycięzca turnieju.
Bardzo dobrze się czuję.
Tak, powiedz, co twoim zdaniem daje właśnie taka dobra umiejętność dryblingu? Co ci daje w takiej grze 11 na 11, czy...
Chodziłem na dodatkowe treningi Coerver i od tego się nauczyłem, jak kiwać, jak pokonywać przeciwników, jak robić balansy przed przeciwnikami i to dało mi, że wygrałem w finale.
A jaki jest twój ulubiony trik?
Rainbow chyba.
Okej, czyli grasz w FIFA dużo pewnie.
Nie, roleta.
Ruleta?
Scissors, czyli robisz, przynosisz nogę nad piłką i wtedy idziesz w drugą stronę. Rainbow.
Przekładanka. Mój osobisty zwód na Lenora. Kółeczko i deseczka jedna.
Okej.